Nazywam się Włodzimierz Ziętarski. Większą część mojego dziennikarskiego życia poświęciłem sprawom bezpieczeństwa na drogach. Relacjonowałem wiele naprawdę dramatycznych i tragicznych wypadków. I wiecie co? Do większości z nich by nie doszło, gdybyśmy mieli większą wyobraźnię i zachowali podstawową ostrożność. Życie pokazuje jednak, że nie każdy zdaje sobie z tego sprawę. Kiedy jesteś w samochodzie, trzymaj się tych podstawowych zasad bezpieczeństwa, które mogą uratować życie. Nie wykonuj kilku różnych zadań w trakcie prowadzenia pojazdu. Nie odwracaj wzroku od kierunku jazdy. Bądź skupiony za kierownicą i zawsze trzymaj ją obiema rękoma. Nie jedz i nie pij w trakcie jazdy. Nie zajmuj się swoim smartfonem, kiedy prowadzisz pojazd. Bądź skupiony i ścisz muzykę, żeby słyszeć otoczenie. Wszyscy mamy swój udział w bezpieczeństwie na drodze. Nie bądź dzbanem drogowym i zachowuj się odpowiedzialnie.